Witajcie moi drodzy w kolejnej prognozie pogody. Weekend i po weekendzie już mamy poniedziałek zaraz, ale w niedzielę w wielu miejscach Polski Zachodniej przede wszystkim mieliśmy całkiem ładną pogodę. Na pewno w całym kraju mieliśmy bardzo wysokie ciśnienie, szczególnie w Polsce południowej. Tam ciśnienie lokalnie wzrastało do ponad 1040 hektopaskali. No i powiem Wam szczerze, mnie osobiście głowa bolała. Pytanie, czy jak Wy się czujecie podczas takiego wysokiego ciśnienia? Dajcie znać w komentarzach. Natomiast ja już przechodzę do prognozy pogody i obserwacje. Bardzo ciekawe zdjęcie dla Was znalazłem na stronie oczywiście sieci obserwatorów burz. To jest raport jednego z użytkowników. Dziś w Polsce wschodniej, centralnej mieliśmy pełne zachmurzenie, mimo tego, że była pogoda wyżowa. Związane to było z tym, że tam była większa wilgoć, a ta wilgoć pochodziła m.in. od frontu okluzji, który w ostatnich dniach przynosił nam gorszą pogodę, opady deszczu, deszczu ze śniegiem i śniegu. W Polsce zachodniej natomiast mieliśmy bardzo ładną, słoneczną pogodę. Tu mamy właśnie widoczną granicę między tą wschodnią częścią i centralną częścią Polski, w której było pełne zachmurzenie, a tą zachodnią częścią, gdzie mieliśmy piękne słońce. Bardzo fajne zdjęcie, bardzo mi się podoba, natomiast my przechodzimy na razie już poza nasze granice na północ, do Norwegii przede wszystkim, gdzie wystąpiły burze. I te burze w dosyć znacznej ilości, ponad 3659 wyładowań 27 stycznia, bardzo duża liczba. No i 28 w niedzielę jeszcze na wyższych szerokościach wystąpiły wyładowania, 148 wyładowań, a to wszystko za sprawą gorącego, ciepłego powietrza, które zostało wepchnięte, zostało zaciągnięte praktycznie ponad Półwysep Skandynawski. Tam oczywiście mieliśmy niże i te niże spowodowały konwergencję, tam wystąpiła konwergencja, wystąpiły komórki konwekcyjne i burze. To się działo na Półwyspie Skandynawskim, natomiast nad Polską zachód w słońcu, wschód w chmurach, generalnie Europa Środkowa, Europa Centralna z piękną, słoneczną pogodą. U nas w Polsce Polska Zachodnia, północno-zachodnia z piękną pogodą. Polska Wschodnia, zobaczcie, w zachmurzeniu oraz we mgłach. Te zachmurzenie jest typowe dla zgniłych wyżów, ale ja do końca nie nazwałem tego wyżu zgniłym, z racji tego, że zobaczcie, od zachodu trwa niejako osuszanie tej warstwy przyziemnej atmosfery i z godziny na godzinę tego słońca jest coraz więcej w Polsce już nawet centralnej. Jutro podejrzewam, że tego słońca już będzie zdecydowanie więcej. Zobaczcie, tu jeszcze bardzo fajnie wyglądają chmury piętra wysokiego, które przemieszczają się z północy w kierunku południowym. Na radarze nic się nie dzieje, bo raczej nie ma się prawa dziać. Drobne mrzawki występują w Polsce Wschodniej, ale na pozostałym obszarze bez żadnych opadów. Podsumowanie z ostatnich 24 godzin. Najwyższe temperatury w Jeleniej Górze, Legnicy, we Wrocławiu 8 i 9 stopni Celsjusza, a najniższe temperatury na Kasprowym Wierchu, na Śnieżce i w Słubicach odpowiednio minus 10, minus 6,7, minus 2,2. Najwięcej opadów w ciągu 24 ostatnich godzin wystąpiło w Zakopanem, w Lesku i na Kasprowym Wierchu, odpowiednio 9,5, 4,2 i 4 mm. I porywy wiatru najsilniejsze na Kasprowym Wierchu, na Śnieżce i w Raciborzu, odpowiednio 115, 108 i 72 km na godzinę. W nocy i w poniedziałek wyż Enno przemieści się bardziej na południe oraz nad Ukrainę. Będą dwa centra tego wyżu. Ten wyż stanie się wyżem wielocentrycznym. Centrum silniejsze z takim wyższym ciśnieniem będzie nad Ukrainą. Ono jeszcze będzie wpływało na pogodę w Polsce przynajmniej do 31 stycznia. Tutaj mamy drugi wyż gdzieś tam dalej nad Oceanem Atlantyckim. Między tymi dwoma centrami wyżu Frank mamy Wielką Brytanię, generalnie Wyspy Brytyjskie i niż Loki, który kojarzy mi się z jednym z filmów Marvela. <laughs> Nie wiem czemu, bo zbytnio nie oglądałem, ale po prostu mi się to kojarzy. Dobry marketing musiał wejść. 1020 hektopaskali w centrum tego niżu. Jeśli chodzi o temperatury, Europa Centralna będzie w takich temperaturach na pograniczu. Na zachodzie te temperatury troszkę bardziej powyżej zera, natomiast bardziej na wschodzie temperatury są poniżej zera. Podczas przemieszczania się tych wyżów, a szczególnie tego niżu Loki, zostanie zaciągnięte cieplejsze powietrze nad Francję, kraje Beneluxu oraz po części nad Niemcy. My zbytnio tego nie odczujemy, ale jednak w tym tygodniu, który nadchodzi, będą wyższe temperatury, o czym też powiem za chwilę. Tak jak wspominałem, nad Polską żadnych frontów atmosferycznych nie będzie. Te fronty będą się rozciągały bardziej nad Wielką Brytanią, Skandynawią, nad gdzieś tam Portugalią i tam one będą na razie sobie będą się znajdowały. Wyż Enno będzie bardzo dobrze wpływał na pogodę, nie pozwalając tym frontom atmosferycznym dotrzeć do Polski. Ciśnienie w nocy bardzo wysokie, najwyższe w Polsce południowo-wschodniej, na Podkarpaciu 1039 hektopaskali, w Polsce północno-zachodniej najniższe 1029 hektopaskali i to ciśnienie zacznie delikatnie nam spadać. W nocy jeszcze opady deszczu, inaczej, opady marznącej mrzawki i mrzawki gdzieś na krańcach wschodnich mogą występować, dlatego tutaj trzeba uważać, szczególnie na południu województwa podlaskiego, w województwie lubelskim, na północy województwa podkarpackiego. Tam na drogach może być lokalnie dosyć ślisko, więc mimo wszystko zalecana ostrożność. Na zachodzie mamy praktycznie bezchmurne niebo i ta strefa bezchmurnego nieba z godziny na godzinę będzie przemieszczała się dalej w kierunku północno-wschodnim. Temperatury najniższe w górach minus 7 stopni Celsjusza, najwyższe w Polsce centralnej, zachodniej tam do 2 stopni Celsjusza. Wiatr w całym kraju słaby, będzie wiał od centrum wyżu, czyli w kierunku północnym, ale porywy do 20-30 km na godzinę. Dzień poniedziałek nadal z bardzo wysokim ciśnieniem, szczególnie w Polsce południowo-wschodniej 1041 hektopaskali i po nocnym spadku ciśnienie tutaj zacznie się wahać. W Polsce północno-zachodniej 1029 hektopaskali i również będzie nam się to ciśnienie wahać. Opady, drobne opady, które występowały na krańcach wschodnich, zanikną. Pojawi się słońce, jedynie na północnym wschodzie do wieczora utrzymają się chmury, pojawią się mgły, ale na pozostałym obszarze już będziemy mogli się tym słońcem cieszyć. Jeśli chodzi o temperatury, tam gdzie będzie od rana operowało słońce, które już jest coraz wyżej na niebie, szczególnie w Polsce zachodniej, temperatury wzrosną w około 13, 14, nawet do 8 stopni Celsjusza. W Polsce wschodniej najzimniej minus 3 stopnie Celsjusza. No i temperatury odczuwalne w Polsce wschodniej minus 2 stopnie Celsjusza, ale w Polsce południowo-zachodniej Wrocław nawet do 6 stopni Celsjusza. Wiatr nadal wijący z południa, bardzo słabo, od 10 do 20 km na godzinę, bez większych zmian. Pokrywa śnieżna, która jeszcze uchowała się szczególnie na północnym wschodzie, będzie ubywać. Pozostałe resztki tej pokrywy powinny już się roztopić jutro do godzin popołudniowych w Polsce południowo-wschodniej. Jedynie na północnym wschodzie więcej śniegu zostanie. Oczywiście góry to jest inny temat, bo tam tego śniegu raczej nie ubywa, a przybywa. W całym kraju będziemy mieli barometr obojętny, który będzie na południu i w centrum przechodził przez część dnia w korzystny, potem znów przejdzie w obojętny. Na drogach będzie ok, nie powinno być żadnych trudnych warunków, ostrzeżeń żadnych nie ma. Od IMGW również nie ma żadnych ostrzeżeń pogodowych, są jeszcze hydrologiczne, szczególnie dla Polski północno-wschodniej i centralnej, ale większość z tych ostrzeżeń zeszła ze stopnia trzeciego na stopień drugi, więc sytuacja hydrologiczna również nam się poprawia. Kolejne dwa dni, wtorek. W przypadku wtorku to zachmurzenie z Polski północnej już praktycznie ustąpi, więc w całym kraju będziemy mieli przejaśnienia. Najwięcej słońca w Polsce południowej, najmniej w Polsce północnej, ale tam również słońce się pojawi. W Polsce południowej, zachodniej, szczególnie województwo dolnośląskie, lubuskie, nawet do 10 stopni Celsjusza przez 2, 3, 4 godziny. Potem oczywiście spadki w Polsce południowej i południowo-wschodniej 5 do 6 stopni Celsjusza, najchłodniej w Polsce północno-wschodniej od 1 do 2 i w Bieszczadach minus 1 stopień Celsjusza. Wiatr nadal słaby od 10, 20 do 30 km na godzinę. 31 to już wejście frontu atmosferycznego z północnego zachodu Polski. Ten front atmosferyczny będzie charakteryzował się przede wszystkim opadami wiatru opadami deszczu i silniejszymi porywami wiatru, w szczególności na wybrzeżu, ale na południu i południowym wschodzie ładna pogoda powinna się jeszcze utrzymać. Temperatury 10 stopni Celsjusza w Polsce południowo-zachodniej, od 4 do 6 stopni Celsjusza w Polsce zachodniej, centralnej, południowo-wschodniej, prócz Bieszczad, bo tam minus 2 stopnie Celsjusza, na północnym wschodzie od 0 do minus 2 stopni Celsjusza. I tak jak wspominałem, mocniej będzie wiało na wybrzeżu, tam do 40 km na godzinę, na zachodzie od 20 do 30 km na godzinę, na pozostałym obszarze od 10 do 20 km na godzinę. Dzięki Wam serdeczne, jak Wam się podobała ta prognoza pogody, zasubskrybujcie ten kanał, bądźcie z nami na bieżąco. Pozdrawiam serdecznie.